Jak radzić sobie z zadaniami, gdzie mamy sprężyny połączone równolegle? Jeżeli mamy pojedynczą sprężynę, na której pojawia się jakieś ciało, no to pod wpływem przyłożenia siły F ta sprężyna wydłuża się o delta x i jeżeli ma stałą sprężystości K, to mogę napisać równanie, że siła jest wprost proporcjonalna do wydłużenia, a współczynnikiem proporcjonalności jest właśnie stała sprężystości K. Natomiast łączenie równoległe oznacza, że mam dwie albo więcej sprężyn połączone w ten sposób i przyczepiamy to do ciała. I teraz mamy analogiczną sytuację, czyli działam siłą F i powoduję wydłużenie układu sprężyn o delta x. Każda z tych sprężyn ma swoją stałą sprężystości K1 i K2. I zastanawiamy się, w jaki sposób możemy uprościć ten układ, żeby z dwóch sprężyn albo jeszcze ich większej ilości dojść do pojedynczej sprężyny, która będzie miała stałą sprężystości, tak zwaną zastępczą. Co ja mogę tutaj napisać? Mogę zauważyć, że każda z tych sprężyn wydłuży się o delta x, ponieważ ten element pociągnięty siłą będzie przesuwał się równolegle tutaj, będzie cały czas równoległy do podłoża, tak? Będzie się poruszał w ten sposób, a w żaden sposób się nie wygnie. Czyli każda ze sprężyn wydłuży się o delta x. Wobec tego na każdą z tych sprężyn musi zadziałać troszeczkę inna siła. Tą siłę F, którą działam na całe ciało, muszę podzielić na dwie składowe. Część tej siły będzie rozciągała sprężynę K1 o delta x, natomiast druga część tej siły będzie rozciągała sprężynę K2 o delta x. Wobec tego mogę napisać, że F jest równe. F1 to jest K1 razy delta x, natomiast F2 to jest K2 razy delta x, bo za każdym razem rozpisuję, że siła to jest stała sprężystości razy wydłużenie. Jeżeli dodatkowo wstawię tutaj K zastępcze razy delta x, wyjdzie mi K1 delta x plus K2 razy delta x. Ponieważ jest to samo wydłużenie w każdej sytuacji, to będę miała, że K zastępcze to jest K1 plus K2. Jeżeli tych sprężyn miałabym jeszcze więcej, to bym dodała plus K3, plus K4, plus K5 i tak dalej. Czyli jeżeli mam zadanie i mam stałą sprężystości 20 N na metr, a tutaj stałą sprężystości 40 N na metr i chcę myśleć o tym zadaniu w ten sposób, jak gdybym miała tylko jedną sprężynę o stałej sprężystości zastępczej, to po prostu dodam 20 plus 40 i mi wyjdzie ta stała zastępcza równa 60 N na metr.